Transformer Skar! Dzień dobry Jerry, dzień dobry Katie. Czy jesteście podekscytowani dzisiejszą paradą? Fantastycznie! Będziemy świetnie się bawić, organizując tę paradę dla naszego szpitala. Och, zobacz, to Amber! Wygląda na zajętą. Podjedźmy się przywitać. Cześć, Amber. Hmm? Założę się, że to była kupa pracy, żeby przygotować hmm? tę paradę. Hej, Suzy. Cześć, Matt. Wyglądacie bardzo błyszcząco. Coś mi mówi, że odwiedziliście myjnię samochodową. Wow. Wyglądasz niesamowicie. Okej. Okay. Amber musi teraz zająć pozycję, żeby wszyscy mogli poćwiczyć do parady. Co jest, Amber? Och, Jerry. Powinieneś być z przodu parady, ponieważ jesteś najszybszy. O nie! Co się stało, Jerry? Twój silnik się przegrzewa? Cóż, nie możesz brać udziału w paradzie, jeśli twoje auto nie działa. Ale co możemy zrobić, żeby je naprawić? Świetny pomysł, Amber. Poprosimy Karla, żeby zawiadomił super ciężarówkę. Cześć, Karl! Bardzo potrzebujemy Twojej pomocy. Czy wiesz, że dzisiaj mamy wielką paradę na torze wyścigowym? Aha, właśnie czytałeś o niej w gazecie? Cóż, Jerry, samochód wyścigowy, miał iść na czele parady, ale ma mały problem z silnikiem. Czy pomożesz nam? Świetnie, zatem w drogę. Masz tu spory wybór pojazdów, które możesz się przetransformować. Oczywiście. Samochód wyścigowy. Zupełnie taki jak Jerry. Na trzy. Raz. Dwa. Trzy. Transformacja. Wow! Ledwo cię teraz poznaje, Karl. Wyglądasz jak wyścigówka. Ruszajmy w drogę. Zdążymy na tor w samą porę. Uwaga wszyscy, mam dobrą wiadomość. Superciężarówka jest z nami, żeby nam pomóc. Hurra! Parada może więc ruszyć. Wszyscy razem, zróbmy próbę. Tylko spójrz na te wszystkie kolory. Superciężarówka jest niebieska, Katie jest purpurowa, Suzy różowa, a Matt jest czarno-biały. Okej, okay, Super Ciężarówko! Tylko nie za szybko! Pamiętaj, to tylko parada, a nie jakiś wyścig. Już dobrze, Super Ciężarówko! Nie wiedziałeś i właśnie dlatego robimy te ćwiczenia. Tylko przez ćwiczenia możesz stać się w czymś lepszy. Na pewno świetnie wypadniesz dzisiaj po południu. To był wspaniały trening! Teraz jesteśmy gotowi na paradę. Dziękujemy Ci, super ciężarówko! I koniecznie podziękuj, proszę Karlowi, za to, wow. że Ciebie przysłał. Do zobaczenia wkrótce! Cześć Itan, co się stało? Wyglądasz na chorego. Czy wszystko w porządku? Mm -hmm. Definitywnie potrzebujesz odpoczynku. Mm -hmm. Ale budowa nowego mostu musi być ukończona na dzisiaj, mm -hmm. a tam Ciebie potrzebują. Och, nie martw się już, Itan. Wszystko będzie dobrze. Możemy poprosić Karla Transformersa, żeby Cię dzisiaj zastąpił. Ty tu sobie odpocznij, a ja po niego pojadę. Hej, Karl! Ethan jest dzisiaj chory, a bez niego budowa mostu nie może być ukończona. Potrzebujemy twojej pomocy! Pomożesz nam? Świetnie! Zatem do dzieła! Wow, to miejsce jest naprawdę fascynujące, Karl. A więc w jaki pojazd się teraz przetransformujesz? Wywrotkę, tak myślałem. Czas na transformację, Karl. 3, 2, 1 Skrzynia transportowa do przewożenia materiału. Następnie lusterka wsteczna. Świetnie! Wyglądasz prawie jak litan. Dobrze, jedźmy teraz na plac budowy i zbudujmy ten most. Zobacz, Carl! Dźwig Charlie już na nas czeka! Przenieśmy te kostki na drugą stronę. Wspaniale, Carl! Teraz przetransportujemy ten ładunek. Och, nie jesteś pewien, gdzie wyładować to, Karl? Nie martw się, pokażę ci. Chodź ze mną. Tak, najpierw w lewo. Widzisz? Właśnie tam musimy wyładować to. Jeszcze trochę zostało. Wróćmy i przenieśmy pozostałe ładunki. O! O! Tak jest. Teraz jedziemy je rozładować. Wspaniale karl. Już mało zostało. Wspaniale karl. Skończyliśmy. Świetna robota, Kary. Dziękujemy za Twoją pomoc. Czas udać się do domu. Pakar. Do zobaczenia wkrótce.